Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari.
Powiedz mi, Przemku, jak pracuje twoje serduszko? Wolno, szybko, równo, nierówno, takie rzeczy.
Mocne uderzenia czuję. Spieszyłem się, po prostu jest przyspieszony.
Dobrze. Powiedz do serduszka, żeby się uspokoiło, wyciszyło, to jest tylko zabawa, to co będziemy robili.
Tak, zwalnia.
Dobrze. Przyglądaj mu się bardzo dokładnie, z taką miłością, cierpliwością, wdzięcznością za to, że dla ciebie pracuje. A ja policzę od 1 do 5. Ono z każdą cyferką będzie zwalniało coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Na 5 zaśnie, zrobi się taka cisza. 1, 2, 3, 4, 5. Wchodzisz jeszcze głębiej, jeszcze głębiej i jeszcze głębiej. Ja ciebie teraz przenoszę na twoją łąkę. Rozejrzyj się dookoła i powiedz mi, czy już byłeś na niej, czy jesteś pierwszy raz, czy jest pogoda, jaka jest duża, o takie zwykłe rzeczy.
Chyba na niej nie byłem. Jest taka w miarę pogoda. Jest to miejsce właściwie do osadzenia różnych roślin czy drzew. Tak przygotowane.
Dobrze. W takim razie ja policzę do 3, przeniosę cię nad chmury. 1, 2, 3. Jesteś nad chmurami. Stoisz na chmurach, dookoła ciebie chmury, nad tobą niebo, słoneczko. Rozejrzyj się dookoła i powiedz, jak wielka przestrzeń jest dookoła ciebie.
Jeśli z całą siłą woli się tak wyrwę nad te chmury, to tam jest troszeczkę takich różnych białych plam. Ściąga mnie troszeczkę taką galaretowatą masą gdzieś, no na pole, jak zwykle.
Na pole? No to gdzie cię ściąga? Na jakie pole, w które miejsce?
No to z dzieciństwa jestem gdzieś w rogu i stoję.
Dobrze. Iwonko, teraz przenoszę cię tam w przestrzeń Przemka i tam, gdzie on jest na tym polu, w dzieciństwie, o co tam chodzi, co go tam ściąga? Co coś od niego chce? Po co go ciągle gdzieś tam ściąga? Co on ma tam do uzdrowienia, naprawienia?
Nie wiem.
O co tam w ogóle chodzi?
Widzę w nim taką szare coś.
Zapytaj się tego czegoś szarego, kim, czym jesteś?
Wspomnienie.
Wspomnieniem? Dobrze. Teraz wyświetla ci się to wspomnienie i powiedz, czego ono dotyczy.
Jakieś zdarzenia, które Przemek nie rozumiał wtedy.
Dobrze, teraz widzisz to całe zdarzenie, powiedz, czego ono dotyczy, o co tu chodzi.
Jakieś zachowania dorosłych, których on nie rozumiał.
Dobrze, teraz widzisz wszystkie zachowania dorosłych, których Przemek nie rozumie, i uświadom te wszystkie zachowania. Uświadom w Przemku, żeby one mu wreszcie dały spokój. Ale absolutnie wszystkie uświadom.
To pragnienie zrozumienia go tak ściąga.
Tak. Więc daj im to zrozumienie i Przemkowi, i tym programom. I jak one już dostaną to, co zechcą, to wtedy weź ich wszystkie do słoneczka, spal bezpowrotnie.
Tak chciał zrozumieć ten świat, a to mu jeszcze bardziej zawiodło.
Dokładnie tak jest u niego. Dobrze. Teraz, Przemku, jesteś na tych chmurach. Dookoła ciebie chmury, nad tobą niebo i słoneczko.
Mhm.
Po której stronie ciebie jest słoneczko?
Bardzo nisko po lewej stronie zobaczyłem. Za chmurami.
Bardzo nisko po lewej stronie. Dobrze, teraz stoi przed tobą twoja babcia. Przywitaj się z nią.
Cześć babciu.
Zapytaj się jej, czy wie, że umarła, czego chce, czego potrzebuje.
Ona wie, że umarła.
Tak?
Ona wiedziała, że tą sesję zrobimy.
Tak.
Ona powiedziała, że będzie wiedziała, co tutaj zrobić. Chodzi o oczyszczenie, tak, i odprowadzenie.
Czy ona by chciała jeszcze coś przekazać, nim ją oczyścimy i odprowadzimy, na przykład dla rodziny, bliskich, znajomych?
Chyba tak, ale nie mogę tego odebrać.
Dobrze, Iwonko, porozmawiaj z babcią, co by chciała przekazać, dokładnie dla kogo. Może powiedzieć nawet imionami, komu co chce przekazać, z kim się pożegnać albo cokolwiek, bo jak ją oczyścimy i odprowadzimy do jej świata, to już później nie będzie miała tu kontaktu.
Widzę ją taką przygarbioną. Ona jest tak związana, takie rodzinne ma więzi mocne. Tak szkoda jej trochę to zostawić.
Czy chciałaby coś przekazać komuś z rodziny coś?
No, że ich kocha, są dla niej ważni.
Mhm. Przemku, czy twoja babcia hodowała kury?
To może jak ja byłem malutki, to gdzieś tam na działce, ale to kilkadziesiąt lat wcześniej było.
Aha, dobrze, dobrze. Czy coś jeszcze chce przekazać babcia swojej rodzinie?
Nie ma nic innego znaczenia.
Nie ma już nic znaczenia. Dobrze. Zapytaj się jej, czy chce, żeby ją oczyścić, uświadomić i odprowadzić do jej świata, do którego już należy, żeby już ją nie ściągało tu na ziemię.
Kiedyś jeszcze chciała bardzo z dziadkiem się spotkać.
No mówi, że możemy jej pomóc.
Dobrze, teraz stoi przed nią jej mąż, jest?
No jest.
No powiedz do niej, że chciałaś się spotkać ze swoim mężem, więc się spotykasz z nim. Czy jest wszystko okej?
Mhm. No, zdziwiła się.
No przecież chciałaś się spotkać ze swoim...
No cieszy się.
A może chcecie, żeby was obydwoje tak samo oczyścić, uwolnić od wszystkich węzłów karmicznych, powiązań, różnych programów, pierdół, dyrdymałów i razem was przenieść do tego świata, do którego należycie. Chcecie być razem tam też, czy nie?
No, może być.
Obydwoje chcą?
No, obojętne to jest, może być.
Dobrze. W takim razie na mocy wolnej woli waszej ja biorę was obydwoje teraz z całą waszą karmą, wszystkimi waszymi emocjami, uzależnieniami, powiązaniami, połączeniami, z rodzinami, ze wszystkim, co tu trzymało was na ziemi, ze wszystkim do centralnego słoneczka przenoszę centralne słoneczko specjalnym programom i energią, którą jeszcze wzmacniam biliardkrotnie w nieskończoność. Wszystkie wasze zobowiązania, długi, jakieś rozpoczęte, wszystkie rzeczy, programy, jakieś obietnice, wszystko, co kiedykolwiek się wydarzyło, teraz są uświadamiane, zamykane i wszystko jest kasowane, ale absolutnie wszystko. Odpinane od was są węzły te karmiczne, ziemskie. Wszystko teraz jest kasowane, nie ma nic. A wy jesteście absolutnie czystymi istnieniami. Czy jesteście z tego zadowoleni?
Mhm, tak.
Dobrze. Teraz otwieram specjalną przestrzeń i odchodzą do swojego świata, do którego należą jako wolne, szczęśliwe istnienia. Przechodzą, zamykam przestrzeń za nimi i od tej chwili są absolutnie szczęśliwi i wolni.
Mhm.
Dobrze, teraz wyślij do całej rodziny takie zrozumienie, że i babcia, i dziadek są szczęśliwi i wolni od tego świata, tego padału. A że ostatnimi słowami babci było, że ich wszystkich kocha i to świadczy o tym, że ich wszystkich akceptuje takimi, jakimi są.
Mhm.
Dobrze. Powiedz, Przemku, co jeszcze byś chciał?
To dobrze, to korzystając, to chciałbym spojrzeć na Oskarka. Ma taki okres buntu, my mu staramy się tłumaczyć coś, gdzieś w miejscach, gdzie jest to niebezpieczne, zabieramy go czy coś, ale on zaraz zrzuca się i to jest straszny bunt.
<laughs> Trzeba mu dać doświadczyć. Na przykład trzeba, żeby wytworzyło się w nim zrozumienie. Teraz jest Oskarek też tu i będzie słuchał tego, co ja mówię. Żeby on miał zrozumienie, to trzeba zrobić coś takiego, że na przykład stawiasz świeczkę, odpalasz tą świeczkę, to jest tak zwane kontrolowane doświadczanie tej przestrzeni. I mówisz do niego: Oskarku, to jest ogień, nie podchodź do tego, nie dotykaj tego. I nie zatrzymuje się go, bo on podejdzie i włoży paluszek. Przypiecze go i później już to wszystko, co powiesz, to on będzie słuchał i będzie ci wierzył, nie będzie sprawdzał.
No tak staramy się robić.
To jeżeli będziecie mu zakazywali, tylko zakazywali, nie będzie miał zrozumienia. Dlaczego? I dlatego będzie się buntował, bo samo nie, bo nie, nic nie świadczy o niczym.
To znaczy my staramy się mówić, tłumaczyć, pokazywać, ale on tak jakoś to dziwnie, jakby nie chciał słuchać w ogóle, co my...
Tak, bo on chce doświadczyć, on chce, żeby jemu to pokazać na doświadczeniu, a nie na tłumaczeniu.
Tak, tak.
Tłumaczenia on nie rozumie. On nie rozumie, co wy mu mówicie do niego. W ogóle tego nie rozumie.
Jeśli nie doświadczy, to go ściągnie to później.
Tak, jeżeli on tego nie doświadczy, to to go zawsze ściągnie. I dlatego on będzie cały czas szukał, będzie jakby niby nieposłuszny, ale to jest nieprawda. On chce tylko wiedzieć dlaczego. Dlatego tu trzeba robić coś takiego, że no jakby dać mu możliwość, no niestety, ale takie, tak, zrozumienia, ale przez takie, że on zrobi coś, na czym poniesie jakąś tam konsekwencję i on wtedy dopiero będzie rozumiał, nawet jeżeli mu powiesz, że nie podchodź, bo to jest gorące czy niebezpieczne.
Zrozumienie.
Rozumiesz? Bo tak nie ma u niego żadnego zrozumienia. On szuka tego zrozumienia. On jest wyższej świadomości i on troszeczkę inaczej patrzy na to, wiesz?
Tak.
No macie tutaj mały orzech do zgryzienia, bo
Trzeba pozwolić mu się przewrócić.
tak, dokładnie. Trzeba pozwolić mu na to, żeby on biegł, żeby się wywalił, nie wiem, nadział się na coś. <laughs> No niestety, no ale takie rzeczy, a potem dopiero mu tłumaczyć, jak już się to stanie, nie wcześniej. Bo on wcześniej nie rozumie, a dopiero później, jak mu tłumaczycie, bo już się to stało, to on wtedy rozumie, bo on to już doświadczył.
Tak, więcej nie będzie tak robił.
Dokładnie, więcej będzie na grobu. Tu specjalnie, no nie można nic innego z nim zrobić, wiesz? Jemu trzeba pozwolić, żeby on doświadczył. Tak zwane kontrolowane rzeczy, żeby były.
Bo te zakazy będą go blokować jeszcze bardziej.
Tak, bo zakazy będą.
Tak, to wiem.
Albo go zablokują, albo on się będzie bardziej buntował.
Tym bardziej ciekawy jest, tak.
No właśnie, tym bardziej jest ciekawszy, jeżeli go coś blokuje. Dokładnie, no tu musicie być cierpliwi. Im bardziej teraz będzie taki nieposłuszny, im bardziej będzie taki psotliwy, im bardziej będzie teraz, to później będzie mądrzejszy w dorosłym życiu. Ja już to zaobserwowałem, że większość dzieci, które tak, no jakby większe miały możliwości do tego psocenia i bawienia się, to lepiej się rozwinęły. Te, co były hamowane, no to były później w dorosłym życiu, jakby chciały to nadrobić i tam robiły błędy. No robią wtedy błędy drastyczne jako dorośli, bo jako dziecko to wszystko on odczuwa, a jako...
No tak, jako dziecko nie miały szansy nigdy ponieść konsekwencji tego, co robią.
Tak, dokładnie, to później robią to jako dorośli ludzie. Także tutaj no nie ma tu innej, patrzę się na całość, <laughs> nie ma tu nic innego jak pozwolenie mu na doświadczanie. No i to takie musi być kontrolowane troszkę.
No i doświadczenie tych owoców tego doświadczenia.
Tak, tak, dokładnie.
To jest właśnie.
To są te owoce tego doświadczenia. Dobrze, co jeszcze byś, Przemku, chciał?
No na przykład takie pełne oczyszczenie, bo ja sobie tam zacząłem medytować, mówię oczywiście kropki, kropkę nie przestałem robić, tam w różne przestrzenie zaczynam wchodzić, no tak, żeby po prostu lepiej te orgonity robić już tak poziom wyżej wejść, po prostu, że mieć tą możliwość.
Dobrze. W takim razie ja teraz przenoszę ciebie na środek oceanu. Jesteś na środku oceanu, dookoła ciebie woda, nad tobą niebo i słoneczko. Rozejrzyj się dookoła i powiedz, jak wielka przestrzeń jest dookoła ciebie.
Znaczy ja czuję, jakbym stał na wyspie, a wokół przede mną mnóstwo wody.
Dobrze, w porządku. Teraz przed tobą stoi Ewelinka, stoi Oskarek, cała rodzina z twojej strony, rodzina ze strony Ewelinki. Stoją wszyscy tu znajomi, przyjaciele, ludzie z pracy i z waszego otoczenia. Absolutnie wszyscy stoją teraz. Powiedz do wszystkich, że ich kochasz, że im wybaczasz, że prosisz o wybaczenie i wybaczasz sobie. Niech to samo uczyni Ewelinka, niech to samo uczyni każdy z was, Oskarek i każdy z was, który tutaj jest, żeby to samo wypowiedział. I jak już wszyscy wypowiecie, to to im powiedz.
Tylko ze dwie osoby tego nie powiedziały.
Dobrze, to te dwie osoby już są od was odłączone, oddzielone, dlatego że wszyscy mieli możliwość. Jeżeli oni tego nie zrobili, to jest ich problem, ale wy wszyscy jesteście wolni od siebie i od nich. Ja odłączam was wszystkich absolutnie i zdejmuję z was wszystkich wszystkie obciążenia. Do centralnego słoneczka spalam to wszystko, nie ma, nie było i nigdy nie będzie. A cała przestrzeń twoja, twojej rodziny, twoich wszystkich znajomych, przyjaciół i tak dalej, wszystko jest w idealnej równowadze. Jest tak?
Tak, jest dużo przestrzeni.
Iwonko, jak to wygląda?
No, rozjaśniło się.
Bardzo dobrze. Czy jeszcze coś byś, Tomku, chciał?
Nie, wszystko w porządku jest.
Dobrze. W takim razie teraz doprowadzam do ciebie twojej własnej energii, takiej czystej, bez programów, bez niczego. Ona wchodzi, zasila ciebie i całą twoją przestrzeń i ją podporządkowuje tobie, żebyś mógł się dobrze bawić, kreować swoją całą rodzinę. Wzmacniam tysiąckrotnie, miliardkrotnie, biliard i w nieskończoność. I tak jest. Teraz policzę do 3. Na 3 przeniosę ciebie na najwyższy poziom czystej świadomości, a właściwie na 3 wystrzelę cię tam z ogromną prędkością i od razu się tam znajdziesz. 1, 2, 3. Powiedz, gdzie jesteś, kim jesteś?
Taka przestrzeń, ja jestem zawieszony w tej przestrzeni i jakby to taka poczekalnia, tam się nic nie dzieje. Nie ma czasu, nie ma niczego.
Dobrze, ja policzę do 3 i z tego miejsca wystrzelę cię poza wszystko. Obojętnie gdzie to jest. 1, 2, 3. Teraz wylatujesz poza wszystkie swoje ograniczenia, blokady, pierdoły i dyrdymały. Opuszczasz wszystkie przestrzenie, jesteś poza wszystkim. Nic nie ma dla ciebie znaczenia. Ja wszystko to, kim czym byłeś do tej pory, daję do słoneczka. Centralne słoneczko żywym ogniem wszystko spala, tego nie ma, nie było, nigdy nie będzie, a ty jesteś czystym istnieniem. Chodzisz jeszcze głębiej, jeszcze głębiej i jeszcze głębiej. Podoba ci się ten stan?
Jest ciepło, jest spokojnie, przytulnie.
Dobrze. Od tej chwili to jest twój naturalny stan. Przyjmujesz tak?
Tak.
I tak jest. Ja teraz policzę od 1 do 3. Ty wrócisz do swojego ciała, ale dalej będziesz się tak czuł jak teraz. 1, 2, 3. Jesteś tu i teraz. Jak się czujesz?
A, dobrze, dziękuję. Bardzo fajna rzecz i ważna dla wszystkich, myślę, załatwiona.
Tak, babcia bardzo dobrze trafiła, dlatego że jeszcze z dziadkiem się spotkała, <laughs> gdzie była zaskoczona trochę, ale już sobie poszli razem.
No.
Będzie im raźniej.
Super, opowiem to.
No dobra, no to na razie wszystkiego dobrego.
To się wszyscy ucieszą. Dziękuję bardzo wam. No patrzajcie się.
No cześć. Pa, pa.